No to Maciek, jakbyśmy zaczęli sobie na razie od ogólnego takiego tematu.
Jasne.
Temat twojej prezentacji. O czym chcesz mówić do ludzi?
Wiesz co, ja chcę do ludzi mówić o nastawieniu. O nastawieniu do naszej pracy. Tak naj, naj, bardzo ogólnie, tak?
Mhm. Bardzo ogólnie. A co jest dla ciebie ważne w tym nastawieniu?
Ważne dla mnie jest w nastawieniu to, że bez odpowiedniego tego nastawienia nie ma sukcesu w tej pracy.
Mhm. Wiesz, ale ludzie różne tematy wybierają. Ktoś będzie mówił o determinacji, o celu. Dlaczego dla ciebie akurat to nastawienie jest ważne?
Bo to jest historia, która wydarzyła się, jak byłem młodym agentem i, i przez tą historię zmieniło się całkowicie moje nastawienie do postrzegania ubezpieczeń, do postrzegania mojej pracy, do postrzegania też mojej osoby, która wykonuje tę pracę i, i ta historia mi dużo dała, tak.
Jeżeli bym powiedział od tego momentu, gdzie ta historia zmieniła twój sposób patrzenia, jak patrzyłeś na swoją robotę?
No generalnie, tak jak już mówiłem w swoim wystąpieniu, no nie byłem z tej pracy zbyt dumny, a od tego momentu, od tej historii to nastawienie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni i, i zacząłem być dumny, że wykonuję tę pracę.
Jeżeli sobie myślisz, że mówisz do tych ludzi, prezentujesz, skąd w ogóle się u ciebie wziął pomysł, żeby wziąć udział w tym konkursie, w tym wydarzeniu?
Okej. Ja już miałem z Markiem Stączkiem cztery lata temu takie właśnie warsztaty, też opowiadaliśmy story, też było to na forum P Z U, trochę mniejszym, bo było tam około stu osób i bardzo dobrze wspominam te, te warsztaty, one mi też dużo dały w pracy. Wprowadziłem elementy storytellingu do swojej pracy, dlatego od razu jak usłyszałem, że jest taka, taka inicjatywa ze strony P Z U, od razu się zgłosiłem.
A gdzie widzisz, że się historia sprawdza?
No, ludzie kupują historię, tak? Ludzie, ludzie na pewno poprzez historię kupują, tak? Opowiedzenie dobrej historii wymusza w człowieku jakby uruchomienie procesu myślowego, co by się zadziało, jak on by się znalazł w podobnej sytuacji na przykład, tak?
Mhm.
I wtedy dochodzą do wniosku, że tak, to ubezpieczenie jest im potrzebne.
Wiesz, panuje takie przekonanie na takich warsztatach, jak ludzie przychodzą, ale my opowiadamy historię, my używamy tych historii. Jeżeli teraz sobie myślisz, takie opowiadanie historii, teraz jak jesteś w procesie, jak należy taką historię przygotować, co dla ciebie jest najbardziej taką, takim wartościowym elementem?
Mówisz, ludzie opowiadają historię. Tak, no pewnie, pewnie każdy z nas historię opowiada, natomiast co, co, dla, dla mnie to, co jest najwa-, najbardziej wartościowym elementem, co wyniosłem z tych warsztatów i z tych ostatnich cztery lata temu z Markiem, to to, że do, żeby tą historię skończyć dobrą puentą, bo to buduje, jakby ta puenta daje nam odpowiedź na całą tą historię, bo opowiedzenie samej historii bez spuentowania jej jakby nie ma trochę sensu, tak? E, dopiero ta dobra puenta jakby wy-, wyciąga wartość tej historii e, dla ciebie, dla klienta. E, no tak.
A co dla ciebie jest najtrudniejsze w tym procesie przygotowania się do tego wystąpienia?
Najtrudniejsze? No pewnie stres gdzieś tam, tak? Jak, jak sobie poradzę, jak mnie ocenią ludzie, no to będzie wystąpienie przed tysiącem e, widzów, tak? Więc no najtrudniejszy jest ten gdzieś tam mały demon w głowie, który mówi, wiesz, o, będzie cię oglądało tysiąc osób, tak? E, <laughs> po co to zrobiłeś, tak? Albo nie zepsuj tego wystąpienia, więc to jest najtrudniejsze, ale to też jest coś, z czym można sobie poradzić.
A jak sobie radzisz, jak cię dopada taki demon, jak to nazwałem?
E, to staram się ochłonąć, nie dać się temu demonowi jakby pożreć, tylko powiedzieć do siebie, że to po pierwsze jest tylko pięć dziesięć minut i to jest bardzo mały wycinek życia. Po drugie, że przygotowałem się przecież do tego, to nie jest tak, że robię to, robię to z marszu, między innymi po to te warsztaty, po to, żeby sobie wszystko poukładać, że jestem przygotowany, że jestem wybrany też spośród wielu osób, e, więc generalnie tak jakby pogadać sam z sobą.
Czy miałeś taki moment, że cię dopadło myślenie, a może to nie był dobry pomysł?
No ale taki moment to chyba każdy z nas ma bardzo często w życiu, więc tak, no takie rzeczy się, takie rzeczy się zdarzają, tak, ale to jest normalne i to trzeba przezwyciężyć i iść dalej.
Okej. A powiedz mi, e, jeżeli sobie myślisz o, o takim tym swoim wystąpieniu, e, to jak sobie radzisz generalnie z takim stresem? Oprócz tego, że tam sobie do siebie powiesz, okej, słuchaj, to jest pięć dziesięć minut, to nie jest całe życie, to wiesz, przeleci szybciutko. Jak jeszcze sobie z tym radzisz?
Jakie jeszcze metody radzenia sobie ze stresem? Nie wiem, te mi wystarczają. Jak tak siądę i sam ze sobą odbędę taką rozmowę w, w, w głowie, to, to, to mi zazwyczaj wystarcza, tak?
A powiedz mi, jeżeli byś spotkał osobę, która przygotowuje się do prezentacji, co ty byś jej poradził po tym całym procesie, po czterech latach te, temu, teraz jak jesteś, na co byś zwrócił mu uwagę?
Takie bardzo proste rzeczy, czyli jakby opowiedz tą historię kilka, kilkanaście razy, tak? E, bo no, uczymy się przez to, jak coś powtarzamy, tak? Więc utrwal sobie tą historię, opowiedz ją sobie kilka, kilkanaście razy, tak żeby, żebyś potem y, nawet obudzony w środku nocy wiedział, co masz powiedzieć, tak? To jest jakby pierwsza rada. I druga rada, że jakby ten, ten, ten wysoki stres na początku, on bardzo szybko zjeżdża na dół, jak wchodzimy w tą historię, jak zaczynasz odpowiadać. Więc taka dobra rada to jest, żeby początek tej historii był wykuty na blachę. To znaczy zaczynasz historię, wjeżdżasz, masz to opanowane, opanowane dziesięć na dziesięć, jesteś to w stanie opowiedzieć w środku nocy, jak cię ktoś obudzi. Jak dobrze zaczniesz i wejdziesz w ten proces opowiadania tej, tej historii, tego story, to ten poziom stresu potem bardzo szybko spadnie na taki e, umiarkowany, akceptowalny poziom, nawet potrzebny do opowiadania takich historii. Bardzo szybko spadnie, tylko trzeba bardzo dobrze zacząć.
Czy jak wierszyk w szkole, na pamięć, wstęp musi być początek.
Początek tak, początek tak.
A słuchaj, wyobraź sobie taką sytuację. Stoisz, mówisz te paręnaście minut, kończysz, schodzisz i jak ktoś miałby do ciebie podejść i cię poklepać po plecach, powiedzieć ci jakieś dobre słowo, co chciałbyś usłyszeć po swojej prezentacji?
Mhm. Dobra robota. Tak po prostu.
No to tego ci życzę. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.